Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Dzisiaj się słyszymy, bo mamy nów w znaku wodnika, w znaku powietrznym, czyli komunikacja, porozumiewanie się. Witam serdecznie wszystkie byki, panny i koziorożce. Jeśli jesteś tutaj z, z shorta, czyli zobaczyłaś, zobaczyłeś skrót filmu, to wystarczy w tym skrócie kliknąć ikonkę play i przejdziesz do tego czytania, które teraz dla Was robię. No to lecimy. Co dla byka ten nów może przynieść i ten tydzień do końca tygodnia, czyli jedna karta będzie na środę, czyli na jutro, moje jutro. Nie wiem, kiedy to będziesz oglądać. Druga karta będzie na czwartek, piątek, a trzecia będzie na sobotę i na niedzielę. Przy okazji to do wszystkich informacja, że możecie wspierać mój kanał i wtedy te osoby wspierające będą miały dostęp troszeczkę wcześniej do wszystkich czytań. Będę wtedy przygotowywać dla Was wcześniej czytania. A dzisiaj właśnie byk, panna, koziorożec i wcześniej były bliźnięta, waga, wodnik. Byk. Byk jutro. Byk środa. To zdaje się będzie szczyt nowiu. Byk. Środa bardzo super, bo monety, a monety to byk. Zaraz powiem więcej. O, powiedzmy, że o, dobrze. Nowiowa karta też bardzo dobrze. Piątek, czwartek, piątek i sobota, niedziela. To tak, byki, drogie byki, co tu mamy? Mamy kartę rycerza monet. Mamy kartę Małej Cesarzowej, czyli Królowej Monet, kartę Nowiu, super. I mamy kartę Sądu Ostatecznego. Judgment, widzicie? Widzicie. Środa. Zarabianie pieniążków, stabilność, monety się kręcą. Jeśli jesteś pracującym bykiem, to taki dzień bez zakłóceń powinien być. Yy, może być byk spełniony w swoim życiu zawodowym. I sprzyja ten nów bykom zawodowo e, aktywnym. Królowa monet na czwartek, piątek to jest karta kojarzona z energią właśnie nowiu, więc super. Energia odnowy na przykład biologicznej. W nowiu jest dobrze wykonać jakiś zabieg dotyczący ciała. Może to być relaksująca kąpiel, może to być, wiecie, jakiś zabieg typu, nie wiem, jak masz brodę, jesteś facetem, to możesz sobie coś tam w tą brodę wetrzeć, możesz sobie zrobić jakąś maseczkę, w ogóle nie bronię facetom również. Jak jesteś kobietą, możesz też przecież jakieś zabiegi pielęgnacyjne, jeśli nie na mieście, to w domu można je również wykonać. To jest też fajna energia do Miłości matczynej, miłości ta-, tacierzyństwa. Dobra energia do zarabiania forsy i świetna energia do czucia się samej samemu dobrze ze sobą, tak jak ta królowa na tym tronie. Więc co, co byczki możecie chcieć więcej? A na weekend, żeby nie było tak słodko, mamy kartę Sądu Ostatecznego. To jest energia mówiąca o potrzebie, być może albo ktoś będzie potrzebował z kimś coś przegadać, czyli dojdzie do takiego momentu, że sprawy nabiorą takiego obrotu, że, że dojdzie do jakiejś rozmowy i ta rozmowa może być decydująca, rozmowa może być oczyszczająca, ta rozmowa nie, mo-, nie musi być łatwa, bo mogą argumenty obie te strony wykładać, mogą je ostro na przykład komunikować, ale jest nadzieja w tej karcie, że jeśli byki działały no słusznie, oczywiście w naszym mniemaniu, bo nie ma czegoś takiego jak obiektywna prawda, ale zachowywały się porządnie, no to też jakby za tym pójdzie nagroda. Odwrotnością nagrody jest oczywiście kara, więc wyjdą pewne rzeczy, zostanie oczyszczona atmosfera i dojdzie do pewnej oceny, ewaluacji jakichś poprzednich zdarzeń. Może być jakaś potrzeba głębokiej rozmowy z kimś, takiej rozmowy oceniającej, bym powiedziała. Dzięki, byki. No to panny, drogie panny, chłopaki panny, dziewczyny panny, co wam może ten nów w wodniku, który jest nie z waszego żywiołu, tylko wy jesteście ziemia, a wodniki to powietrze, więc takie trochę przeciwstawne żywioły, ale u byka były bardzo fajne energie. A wodnik to komunikowanie się, porozumiewanie się, załatwianie, bycie w ruchu, aktywność, myślenie, kminienie, elokwencja, erudycja. Więc no, mam nadzieję, że zobaczymy, co Wam tutaj, czy te komunikacyjne nurty Wam wyjdą. Panny, drogie panny, panny na środę. Co tam na środę, szczyt nowiu wtedy? Super. Bardzo taka otwierająca karta, zaraz powiem więcej. To samo wyszło bliźniętom na czwartek, piątek, jakaś y, karta, nie pamiętam na jakiej pozycji, ale u bliźniąt też była ta energia, dziesiątki kielichów. Więc może jakaś panna ma ważnego bliźniaka albo bliźniaczkę w swoim życiu, to też mi przyszło do głowy. I teraz weekend jeszcze, czyli sobota, niedziela umownie. Panna, o, miecze, wodnicze miecze. Co my tu mamy? Dwójka była w środa, dziesiątka kielichów, czwartek, piątek, sobota, niedziela, miecze w rycerzu mieczy. Ciekawe, bo też taka jakaś... No to za chwileczkę powiem, nie, nie uprzedzając. Panny, panny, szczyt nowiu, dwójka buław, środa.
Energia zmiany, energia potrzeby zmienienia czegoś w życiu. Może ktoś się szykować na jakiś urlop, ale dobrze mówię, że ferie już albo niektórzy mieli, albo mieć będą, więc niektórzy, jeśli nie wyjeżdżasz na urlop, to wtedy nie, ale to jest też karta być może dla kogoś urlopu. Czyli się szykuje na wyjazd może na ferie jakaś panna. Natomiast w tej karcie małej bramy przygotowu-, przygotowujemy się do jakiejś zmiany życiowej, która jest jeszcze nie do końca dopracowana, ale na przykład radzimy się kogoś starszego stażem albo doświadczeniem w tej dziedzinie, bo tu jest takie chłopie, pachole, a tu jest już taki człowiek, który ma powiedzmy pięćdziesiąt plus, czyli jest jakimś ekspertem, coś już w życiu widział, przeżył. Może warto się tej osoby poradzić, może jakiś starszy krewny z rodziny, może mentor w pracy, może szef, szefowa. I ktoś chce tę zmianę przeprowadzić, ale potrzebuje to jeszcze jakoś, wiecie, ułożyć, usystematyzować, zobaczyć. Może niektórzy będą chcieli się również przeprowadzać, gdzieś wyjeżdżać, włącznie z wyjazdem za granicę. Dobra, teraz panny, o, czwartek, piątek. Energia dziesiątki kielichów nas zachęca do tego, żeby cieszyć się, celebrować chwilę w życiu. To, że zmokniemy w letnim deszczu, to, że, e, że pada deszcz, że świeci słońce, że wstaliśmy, że jesteśmy, że istniejemy tego danego dnia. Cieszenie się na przykład, jeśli masz rodzinę, to tym szczęściem rodzinnym. I to jest taka energia, oprócz błękitnego nieba nic mi do szczęścia nie potrzeba. I życzę Wam, żeby oczywiście taki czwartek, piątek był. I panny sobota, niedziela w rycerzu mieczy możecie być trochę nieswoje, nieswoi, ponieważ możecie być bardzo bojowo nastawione, nastawieni. Może przez to, że w weekend będzie więcej czasu, to może dojść do jakiejś ostrzejszej rozmowy, jakiejś dyskusji na przykład. Jeśli masz, jesteś w relacji, w związku, to na przykład taka rozmowa, a bo ja tutaj się staram, ja tu zawsze staję na wysokości zadania, a tutaj ja mam więcej obowiązków i wiecie, jakaś może być kłótnia, więc zachęta, żeby tak jak ten rycerz tu nie patrzy na to, że ma nieuzbrojonych ludzi i rwie się do boju na świetnym koniu, w świetnej zbroi, ze świetną, e, oni mają pałki, on ma świetny stalowy czy też e, srebrny miecz, żeby dzielić sprawiedliwie na przykład obowiązki w domu, żeby nie przypisywać sobie za dużo, żeby jakby uznawać, że to, co się dobrego lub też złego wydarza w naszym życiu dzieje, to jest jakaś odpowiedzialność razem, wiecie, razem się dom buduje, razem się sprawy prowadzi i jak na przykład ty zawalisz, no to dla całego twojego gospodarstwa domowego to może nieść jakieś ze sobą ym, skutki na przykład finansowe, jak coś się gdzieś tam posypie finansowo, ale jeśli ty zrobisz coś dobrego, to nie chodzi, nie wiecie, nie, nie przechwalajmy się, że wynieśliśmy śmieci dwa razy więcej w tym tygodniu niż poprzednie, bo to bez sensu jest. No i nie kłócimy się, tak? Dzięki, panny. I koziorożce na deser. Dziewczyny koziorożce, chłopaki koziorożce, co wam może ten nów w, w znaku wodnika powietrznego przynieść? Koziorożce środa, szczyt nowiu. Koziorożce czwartek, piątek i koziorożce sobota, niedziela. O, dobra. Mamy wisielca, mamy słońce i mamy gwiazdę. W karcie wisielca w szczycie nowiu dużo głębokiego, głębokich myśli może się pojawić u koziorożca, bo nów jest bardzo dobrym czasem w ogóle, żeby sobie tak metaforycznie powisieć, przemyśleć, bo ten wisielec wisi, ale tutaj, tak jak w komiksach, są kreseczki namalowane odchodzące od jego głowy i on cały czas intensywnie myśli. Czyli może być jakieś planowanie działań, może być zastanawianie się, jakie mamy priorytety przez ten kolejny miesiąc, ten, który teraz już jest. Czyli wiecie, nie siedzimy, nie dumamy, nie siedzimy na chmurce, tylko w nowiu myślimy, co chcemy zrobić i po nowiu, czyli na przykład już można kolejnego dnia, czy za parę dni po nowiu, bo w szczycie nowiu to nie, zacząć te rzeczy trzeba po prostu robić, bo się same nie zrobią. O, czwartek, piątek, tak? Słoneczko, słoneczko, szczęście, radość, spełnienie, powrót wiary, powrót energii, powrót yy, takiego poczucia, że nam los sprzyja, jeśli na przykład w to nie wierzyliśmy. Ja w tej karcie też mówię taką wskazóweczkę, że jeśli koziorożec jest bardzo szczęśliwy, to ma się nie przejadać i nie opijać z tego szczęścia, jak ten amorek, który się tu wyleguje w promieniach słońca. Natomiast to jest karta zwycięstwa, zmartwychwstania, karta słońca, które prześwieca, przyświeca nam w tych aspektach naszego życia, w których aktualnie jest to nam bardzo potrzebne. Więc takie słońce, które, wiecie, jak wystawimy buzię do tego słońca, to zbieramy tą dobrą energię. Więc super.
A w weekend koziorożce drogie mają kartę błyszczenia w gwieździe. Albo macie jakiegoś przyjaznego wodnika. Gwiazda to jest wodnik w otoczeniu, albo osobę romantyczną w związku, albo kogoś w rodzinie, kto jest bardzo przyjaźnie nastawiony do koziorożca. Albo może być to energia bycia w towarzystwie, bycia na jakimś przyjęciu, na jakiejś imprezce, rozmawiania z ludźmi, roztaczania swojego uroku osobistego, tak jak ta, wiecie, dziewczyna jest no, zniewalająco piękna. Natomiast tu dla niektórych może być myślenie o macierzyństwie, tacierzyństwie. Mamy bociana wplecionego we włosy. W pierwszym momencie na tej karcie nawet tego bociana nie widać. Albo dla niektórych oczekiwanie na przyjście nowego potomka w rodzinie, albo wasze dziecko, albo dziecko w waszym bliskim otoczeniu. Dzięki piękne, drogie koziorożce, drogie byczki i drogie panny. Jeśli macie ochotę, proszę o zasubskrybowanie kanału, o zostawienie łapki w górę, o zostawienie komentarzy, jeśli macie ochotę, ponieważ bardzo by mi się to przydało do tego, żeby osiągnąć próg jednego tysiąca subskrypcji. Po osiągnięciu tego progu jednego tysiąca subskrypcji robię dla Was obiecane pierwszy raz w historii tego kanału czytania osobne dla każdego znaku na cały rok numerologiczny, w którym już jesteśmy, w nowym roku numerologicznym dwa tysiące dwudziestym piątym, w energii cyfry dziewięć i każdy znak zodiaku dostanie swoje czytanie. Zrobimy sobie taki maraton czytań. A tymczasem życzę Wam bardzo dobrego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia i pa pa.